Jak zacząć kochać siebie? Jakie to jest uczucie, którego potrzebujesz w środku? Jak zaspokoić swoją tą dziurę emocjonalną miłością, której nie masz pojęcia, jak, mm, jaka ona jest, jak się ją czuje, jak ją zdobyć, jak, czego szukać. Skąd wiesz? Wszyscy wokół mówią, pokochaj siebie, nie oczekuj tego z zewnątrz. Z zewnątrz nikt ci nie da tego, czego ty potrzebujesz sama dać sobie. No ale chwilę. Ale czego ty potrzebujesz? Co ty masz tak naprawdę sobie dać? Czy ty wiesz, co to jest? Jakie to ma być? No i właśnie. I tutaj niestety, moi mili, stety czy niestety, najpierw musimy zobaczyć, musimy poczuć, musimy dostać to od kogoś innego. Musimy poczuć to w sobie, jakie to ma być, jakie my tego chcemy. No i jakby nie było, szukamy tego na zewnątrz. Szukamy tego w związkach, szukamy tego, nie wiem, w zwierzętach, w materializmie, szukamy tego w dobrych ciuchach, w jedzeniu, w używkach. Szukamy wszędzie tam, gdzie choć minimalne coś pokaże nam, że to jest właśnie to. No ale skąd będziemy wiedzieć, że już to znaleźliśmy? Skąd będziemy wiedzieć, że to jest właśnie to? No właśnie. Szukamy czegoś, czego nie wiemy, jak, ma, jak, ma, jak mamy czuć. Jak to ma wyglądać. Jakie to ma być. I jeszcze co najlepsze, każdy z nas jest inny. I każdy z nas szuka czegoś totalnie innego. Czegoś, czegoś tylko swojego. Takiego indywidualnego tylko dla, dla siebie. Jak to znaleźć? Szukając tego na zewnątrz, musimy być bardzo, ale to bardzo w tu i teraz. Dla, nie, nie bez powodu się to mówi, żeby zwolnić, żeby yy, zacząć siebie odgadywać, czuć więcej, sprawdzać, co czujesz, kiedy czujesz, w jakich sytuacjach, żeby być tu i teraz. Nie bez powodu jest to wszędzie głoszone i wszędzie mówione. A my nie wiemy, co z tym zrobić. Po co nam to? Żeby właśnie zaspokoić nasze emocjonalne dziury, czy to miłosne, czy to bezpieczeństwa, czy to wsparcia, czy to zaufania. Obojętnie, jakie te dziury emocjonalne każdy z nas ma. Musimy się zatrzymać. Musimy zrobić to dla siebie.
Bo jeśli tego nie zrobisz dla siebie, nikt tego dla ciebie nie zrobi. Bo to jest twoja dziura emocjonalna, tylko ty wiesz, jak ją zaspokoić. A żeby dowiedzieć się, jak ją zaspokoić, musisz się zatrzymać. Musisz spojrzeć do swojego wnętrza, musisz wejść w te swoje emocje, które w danej sytuacji, w danej sytuacji u ciebie są. Musisz poszukać, co to są za emocje, co ta dziura, czego ta dziura dotyczy, jakiej emocji, jaki masz brak. Zatrzym się i spójrz na siebie nie od okiem krytyka, nie okiem osądzacza, nie jakiegoś yy, niesprawiedliwca. Spójrz na siebie okiem takim bezinteresownym. Dobrze, jesteś, pojawiła się emocja, to teraz pokaż mi, o czym ty mówisz, czego ty chcesz, czego ty dotyczysz. Żebym ja mogła poszukać tego na zewnątrz, dowiedzieć się, jak to jest, jakie to jest uczucie, żeby cię zaspokoić, a później, żeby dać sobie samej to samo. Tylko najpierw musisz wiedzieć, czego szukasz. Czego szukasz, jakiej dziury emocjonalnej, czego szukasz, jakie to uczucie, żeby ją zaspokoić i później jak to dać sobie.